Dobra, moi drodzy, pewnie myślicie, że ja to nagrywam w przerwach jakichś półgodzinnych, ale nie, jeden nagrywam po sobie. Ogólnie patrzcie na to, jak bardzo amerykańska jest ta lodówka, jak z jakichś filmów, aż uklęknę. Jest sobie taki cały dziwny pojemnik mleka. Tutaj masz pełne mleko, pełno tłuste, jakieś dziwne. Też cały baniak, który wygląda jak jakiś borygo do samochodu. Tutaj mamy jaja w opakowaniu y, dwadzieścia, to jest dwanaście czy dwadzieścia? osiemnaście, no właśnie, właśnie. Tutaj mamy ser, bo on jest, ma obsesję na punkcie sera koziego, więc go nakupił. Uwaga! Polska kielbasa. No, no więc mamy sobie takie coś. Tutaj mamy bekon z indyka, bo on nie jest y, ze świnki zbyt chętnie i z krówki na szczęście, więc mamy bekon z, y, z indyka. Jak będziemy sobie chcieli zjeść jajecznicę z bekonem, to więcej tej kiełbasy. Pomidorki. Nie kupił mi w ogóle szczypiorku, o który prosiłam, więc jest beznadziejny. Tutaj mamy jakieś gówno do pizzy, którą chcę zrobić taką, wiecie, jak to się nazywa? Deep dish pizza? Taka, wiecie, taka inna. No i powiedziałam mu, że nienawidzę wo- mięsa mielonego wczoraj i że w ogóle jest beznadziejne, ale muszę to odwołać, bo nie chcę być podła. No i mamy też takie coś, co wiadomo, wszędzie sprzed w Stanach, mam wrażenie, że naprawdę wszędzie to mają i że to tylko na filmach tak było, a to jednak rzeczywiście świry to są jakieś... Tutaj jakieś... Mama Marysi. Pepperoni. No nieźle. Yy, I tutaj mamy tak. Jeden jakiś likier do kawy. Yy, o smaku wiadomo jakim. Yy, orzecha leśnego. I mamy sobie miętowy. I to jest, patrzcie, coffee creamer. Tutaj mamy jakieś gówno, musztardę. Tutaj mamy serek Philadelphia, który on też kocha. Nie! Tutaj mamy to. To też jest takie jakieś amerykańskie. No i tutaj mamy taki lek, którą dzisiaj chce mnie upić. Pozdrawiam, bez odbioru. A tutaj, żeby nie było, że jestem słaba, mamy lód. Mamy lody yy, pistacjowe. I mamy lody miętowe, czekoladowe, czyli jego ulubione i moje ulubione, ale te pistacjowe są takie trochę sztuczne. Is it mine?
No! Stop complaining and just bite.
Mmm! It's spicy! Oparzył mnie.